Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj taki unboxing. Paczka przyszła z Polski, z jednego z polskich sklepów. Znaczy ona była już u mnie wcześniej. Znaczy może nie tyle co u mnie, co przyszła do domu. Ja ją odebrałem dopiero niedawno, ale otworzyli mi tylko ją w domu po to, żeby sprawdzić, czy wszystko się zgadza. Tak więc faktura jest już wyjęta. No co, mam tu monetki wagowo i premiowo przewyższają chyba no to, co było dotychczas. Na sam początek, no to ja będę wypakowywał, od razu wyjmował. Jak już widzicie, myszki, kiszki. Na sam początek, dzień dobry. Bardzo ładna moneta, która mi się chyba spodoba najbardziej z tych wszystkich, co jest. 2 uncje, rok myszy. Gdzie jest mój wskaźnik? Patrz tu w wskaźniczku. Co tu dużo mówić, nie? Napis w języku chińskim mysz, mouse w języku angielskim i rok 2020. Perth Mint jest po tej stronie. Tutaj więcej to chyba tylko jest inicjał, symbol autora chyba, tak? Symbol autora tego wzoru. Bardzo ładna moneta, super. Te myszki no tak fajnie wyszły w tym roku. Dwie myszy na kolbach, dwóch kolbach kukurydzy, no są super, nie? Jeszcze te 2 uncje jest po prostu, ten rozmiar jest no świetny, nie? Ona jest dosyć cienka, ile tam w granicach 4 mm ma grubości, ale no leży naprawdę fajnie. W porównaniu do bestii królowej dwóch uncji, dwuuncjowych, no to ten size jest taki naprawdę dużo lepszy, nie? Z tyłu oczywiście Elżbietka, 2 uncje, 4 dziewiątki AG, 2 dolary, Elizabeth II Australia, nie? Tło jest szronione, satyna, tutaj elementy są błyszczące, te co mają być, no naprawdę super jest, nie? Odkładamy na boczek. Tutaj to pierwsza monetka. Oczywiście ja z woreczków nie będę tego wyciągał, bo nie mam kapsli na to. Kapsle dopiero zamawiam na bestię. Wcześniej mi przyszły w kapslach, teraz akurat są bez, nie? Polscy sprzedawcy nie dają kapsli do bestii, nie? Jest to traktowane jako bulion, znaczy wszędzie jest traktowany bestie królowe jako bulion, nie? Tak więc tutaj nie ma szału. W momencie wydania one są dosyć tanie, ale no jak sami wiecie, szybko nie nabierają na wartości. Te starsze egzemplarze z poprzednich lat już są dosyć drogie i ciężko dostępne. Dobra, na pierwszy rzut biały lew Mortimerów, 2 uncje Fine Silver, 4 dziewiątki, oczywiście 2020.
Czyli to jest ta pierwsza moneta z 2020 roku. <clears throat> Teraz czekamy jeszcze na konia, aż będzie dostępny, czy już jest w sumie dostępny w sklepach na tą chwilę. Nie wszystkich, ale już można gdzieś tam zamawiać, nie? Biały lew Mortimerów. W porównaniu do lwa Anglii, który był tam jako pierwszy, ten lew jest w pozycji siedzącej, ogon ma podwinięty. No ten tu akurat jest pokazany, że ma łapę podniesioną do góry, ale z opisu tego, co jest według tej historii, która jest tam opisana przy tej monecie, ten lew jest wygląda jego posąg jest porównywalny do udomowionego psa, ten lew. Tak, nie tam jak lew Anglii jest z podniesionymi łapami, groźny. Lew ten jest bardziej udomowiony. Ten lew trzyma tarczę, białą różę na tle słońca, White Rose and Soleil. Tak, i ten herb jest tutaj dzielony na dwie części. No jakby było w kolorze, no to by było biało-niebieskie w tym wydaniu. Sam lew też w oryginale, w kolorze ma niebieski język, niebieskie pazury, niebieskie szpony, jest dosyć taki, no fantastyczny, bo to jest fantastyczne jednak zwierzę. Takie heraldyka jest bardzo wdzięcznym zresztą tematem w przypadku monet i bardzo fajnie, że ono trafiły tutaj te zwierzaki, te bestie na monetki. Tutaj, nie? Tu mam drugiego lwa. Zamówiłem podwójnie. Bulionik to na pewno się nie zmarnuje. Pakujemy to w kapsle, w przyszłości będzie spoko, nie? Kolejnym takim fajnym zwierzaczkiem to jest już z 2019 roku, czyli wstecz. Kupiłem Yale of Beaufort. Jail to jest mistyczne zwierzę porównywalne do kozy albo do antylopy. Jego charakterystyczną cechą są dwa, no tu przy tym przypadku rogi skierowane. One się też według historii kręcą, obracają w różne strony, tak więc tu też są każdy w inną stronę, każdy w innym kierunku skierowany oraz w pysku ma kły, szable dzika wystające i tym się właśnie charakteryzuje od normalnej kozy. No, czegoś takiego w naturze na pewno nie spotkamy. Jest to wyimaginowane zwierzę. Tak więc też bardzo fajnie się prezentuje ten kozorożec. Tak, on też również trzyma herb. Te herby są związane z rodziną królewską z poprzednich wieków. Akurat, no nie wiem, bym musiał w internecie sprawdzić, z których rodów dokładnie się wywodzą, ale tutaj jak widzicie, no jest herb, to jest no nie szachownica, krata, brama, jak są przy zamkach czy przy wjazdach Te kratownice takie zamykające bramy. Oczywiście korona. Ha, przy lwie też. Lew Anglii oczywiście był porównywalny. Tutaj ten jest akurat bez korony, nie? Ten lew jest bez korony. Tamten lew Anglii jako pierwszy był, to był w koronie. Lwiątko. Dobra, mamy tutaj Jaila. Bardzo fajna monetka, Jail. A z tyłu oczywiście bestii królowych. No tu macie Elizabetkę 5 funtów. Więc nic tam szczególnego. Dobra. Co tu jeszcze? Kolejny ten drugi Jail. Z historii bestii królowych, no to co warto wiedzieć, to są 10 postaci, tych mistycznych postaci z herbami, są odzwierciedleniami rodów, rodzin królewskich z poprzednich wieków. I te posągi były sporządzone czy zrobione przez artystę na uczczenie koronacji królowej Elżbiety II, czyli tej obecnie panującej, tak, w latach 60. ubiegłego wieku. Tak, to można przeczytać na ulotkach Bestii Królowej. Warto sobie gdzieś tam zajrzeć. W polskim wydaniu oczywiście tam jest trochę bieda, nie ma tego tak opisane, ale po angielsku można sobie przetłumaczyć. Czekaj, to jest słonik, tu mamy tego drugiego ważniejszego. Kartonik odstawiamy. Oj, a czemu tu mi się przekręca? Coś, na co bardzo długo czekałem. To jest mój konik, że tak powiem. Zwierzaki. Zwierzaki to jest to, co będę zbierał. Na pewno. Wielka Piątka chyba no tutaj była moim takim faworytem od samego początku. Wielka Piątka Afryki. Oczywiście, czyli najniebezpieczniejsze i najtrudniejsze zwierzęta do upolowania według myśliwych, oczywiście z Afryki 5. Co trochę pomija się z prawdą, bo tu brakuje akurat jednego z najniebezpieczniejszych, czyli zwierząt, czyli hipopotama tej Wielkiej Piątce. Ale i tak no tutaj Big Five myślę zasługuje na miano te zwierzaki, na tych najgroźniejszych. Tak, czyli pierwsze wydanie 2019 roku, lew jest świetny. One są jeszcze, zobaczcie, w blisterze, ja ich nawet nie odpieczętowywałem. Boję się na razie to robić, nie wiem, czy to odpieczętowywać. Tu jest paczka na wciągająca wilgoć. Jakby to zrobić. Certyfikat. Tu jest ta folijka. Dobrze, spróbujemy to delikatnie otworzyć na blisterze. Tak, żeby tutaj nic nie pouszkadzać.
Bo jednak póki co, jeżeli nie znajdę jakiegoś konkretnego miejsca na te monety, to chciałbym je zachować tak w oryginale, tak jak są, nie? I wam też to radzę. Jeżeli macie gdzieś tam monety, nie macie na nie pomysłu, gdzie je kłaść, zbierać, to trzymajcie je w oryginalnych opakowaniach, nie? Później będzie łatwiej z odsprzedażą. Nikt wam nic nie będzie zarzucał. O, tu jest jakiś nawet hologram z tyłu. No co, no tutaj opis monety, nakład 15 tysięcy sztuk. Mimo że cena srebra spadła na tą chwilę, to te monety trzymają swoją premię, czyli były tam z określoną premią już wydawane, tak więc nie ma co. O, Wielka Piątka, czyli lew, słoń, nosorożec. Nosorożec już idzie pocztą. Jaguar. No i ostatni będzie bawół afrykański. Tak. Z tyłu też lwiątko, podwójny lew tutaj jest. Jakby się tu obrócić? Z tego co widziałem, temu chyba jeden z chłopaków to, no dobra, to się wyjmuje rzeczywiście, dobra jest. Jest dobra nasza. Dobra, czyli trzy monetki, tak? Będziemy zbierać. Słuchajcie, przy tak niskim nakładzie powiem wam, że lew jeszcze jest dostępny na tych sklepach naszych, ale słonia już nie dostaniecie. Myślę, że to jest słoń to tylko już z rynku wtórnego trzeba będzie dostawać. No, tak więc o tak o. To jest moneta, w zasadzie medal wychodzi, bo jest, widzę, że jest bez nominału. 5 rand, a nie, 5 rand. Dobra, to jest nominał wtedy, tak? Randy 1 OS AG 999. No lew jest prześwietny ogólnie, jego rysunek, zobaczcie na wąsy, na szczegóły, jest tak dopracowany. Naprawdę świetnie to wygląda, nie? Jeżeli przegapiliście, no to, że tak powiem, macie wała, nie? <laughs> Bo monetki są naprawdę super. To fakt, że były drogie, bo 180 zł czy 170, no to jest dosyć wysoka cena. Podwójnego buliona można gdzieś tam kupić, albo dwie uncje, ale myślę, że naprawdę warto, nie? Dobra, lwiątko kładziemy na boczek, zostawię go w tym stanie, później to sobie słonik, leci słonik, druga moneta był słoń, którego już będzie bardzo ciężko dostać. Ale to tak raczej było pewne. W momencie jak wyszedł nosorożec, czyli trzecia moneta z serii, to z automatu wszystkie słonie, który już jest Wszystkie słonie praktycznie wyszły, nie? I ciężko będzie go gdzieś tam teraz złapać. Tak więc skończyły się. Lwa jeszcze można gdzieś tam szarpnąć, ale ze słoniem, no... Słoń jest też już dużo ładniejszą monetką. Naprawdę. Porównując, jeżeli miałbym wybierać lwa czy słonia, no to słoń, lew jest piękny, ale słoń jest jeszcze bardziej dopracowany, nie? Zobaczcie te wszystkie kreseczki, zmarszczki na skórze słonia. Ja w pierwszym rzucie przez woreczek myślałem, że to jest odcisk palca gdzieś tutaj, ale nie, to jest takie bicie, takie dokładne bicie tej monetki. Wykonana jest no po prostu super, naprawdę. Big Five słoniku. Tak wygląda z przodu, tak wygląda z tyłu. Tak wygląda z tyłu słonik. No z tyłu jest przedzielony, tak? Bo tutaj chodzi o to, że jak sobie uzbieramy te trzy monetki, to będziemy mogli przyłożyć i one tu się stworzą nam trzy słonie. No, ładnie się licuje. Bardzo fajnie dopracowane. Sprytne takie, no. Jakbyśmy go dali tutaj, to również jest. Pasuje, pasuje. Tu jak przyłożę, to też musi pasować. No, czekajcie, no tak. O, pasuje idealnie. No, tylko trzy monetki to już trzeba wydać około 500, 500, 600 zł, nie? No trzy, ale myślę, że warto naprawdę gdzieś tam. No, tak więc tak to się prezentuje. Słoniki. Czekamy na nosorożca, czekamy na następne, jak przyjdą. Dobra, ja to sobie wkładam do blisterka. Z powrotem zapakuję w woreczek i niech to sobie siedzi. Na razie czeka na pomysły. Dobra. Aha, tutaj miałem wam porównać. Dwie uncje, dwie uncje, zobaczcie w kapselku. Myszka jest nieporównywalnie ładniejsza, nie? Tutaj te dwie uncje, ta moneta jest jeszcze mniejsza od zwykłego bulionu, tak więc. No, mimo wszystko jest fajna, ale taka tłusta, nie? Gruba. Grubasek jest. Upchnęli dwie uncje. No. Tak, właśnie to wygląda. Dobra. Co, dzięki za uwagę. Do następnego unboxingu. Trzymajcie się, pozdrawiam was, hej!